Cześć, tu Marek, witam po złej stronie. Dzisiaj dzień siódmy e, mojej wielkiej podróży. Plan jest taki, że jadę teraz na Stelvio Pass, które jest jakieś czterdzieści minut stąd. My zostaliśmy w miejscowości, która nazywa się Ciuk. Um, niesamowity hotel, niesamowite miejsce. E, hotel jest usytuowany tysiąc sześćset metrów ponad poziomem morza. Piękne widoki. Um, naprawdę nie można chcieć więcej. E, jeśli chodzi o dzisiejszy plan, to tak jak mówię, teraz jadę na Stelvio Pass, e, pojeździć, pokręcić, e, potem wracam do hotelu na śniadanie. Także bez dalszego gadania widzimy się na Stelvio Pass.
Nadeszła pora, by rozpocząć wspinaczkę. Droga na górę była niesamowita. Była to kombinacja lekkich zakrętów i ciasnych nawrotów. A do tego widoki były absolutnie niesamowite. Jeżeli chcielibyście zobaczyć cały mój przejazd, upewnijcie się, że subskrybujecie mój kanał, ponieważ planuję wypuścić to wideo już wkrótce.
No i tym sposobem dojechałem do połowy przełęczy. Stelvio Pass składa się z dwóch głównych podjazdów, która połączona jest prostą drogą przez długą dolinę. No i pora rozpocząć kolejny podjazd. Nagle zrobiło się znacznie chłodniej. Definitywnie mogłem to odczuć, ponieważ opony zaczęły gubić przyczepność. Kiedy zbliżałem się do końca podjazdu, opony definitywnie nie były szczęśliwe. No i dojechaliśmy na samą górę.
To była najlepsza jazda, jaką chyba miałem w tym samochodzie. Naprawdę coś pięknego. Samochód definitywnie stracił moc pod koniec. Czułem dosyć sporą turbodziurę. Ale co się dziwić, dwa tysiące osiemset metrów. Oh yes. Oh yes. Wow. Wow.
To był chyba jeden z najbardziej zapierających dech w piersiach widoków, jakie w życiu widziałem. Dla takich momentów warto jechać tysiące kilometrów, wstawać rano i jechać przez cały dzień i być zmęczonym. Dla takich momentów warto żyć. Stelvio nie jest może najlepszą drogą na świecie, ale uważam, że jest to jedna z dróg, które powinien zrobić każdy, kto uwielbia jeździć samochodem. A fakt, że stałem tam obok mojego samochodu, powodował, że ten moment był jeszcze bardziej niesamowity.
A więc jesteśmy na Stelvio Pass. Jakieś dwa tysiące siedemset metrów nad poziomem morza w tej chwili. E, jestem na punkcie widokowym. E, jest tu też, e, parę Porszaków z Niemiec. E, widoki niesamowite. Chmury przychodzą, odchodzą, także to cały czas się zmienia. W tej chwili jest dość biało za mną, aczkolwiek, e, przed chwilą miałem wspaniałe widoki, które pewnie zobaczycie na b-rollu. E, naprawdę opłaca się, przyjedźcie tu, to jest niesamowite. Jestem tu drugi raz w życiu, naprawdę nie żałuję. Em, Jest to coś, co każdy petrolhead powinien zrobić. Em, Po prostu brak mi słów. Brak mi słów. Musicie tu przyjechać. Musicie tu przyjechać. A więc jedziemy pojeździć w chmurach. Off we go!
Miałem niesamowite szczęście, że ta para Polaków postanowiła mnie przepuścić,
Dziękuję!
czym uratowali moją jazdę w dół. Z każdym momentem czułem, że silnik nabiera więcej mocy, jako że powietrze robiło się coraz gęstsze w drodze na dół.
No więc dojechaliśmy na dół. Może nie na dół całego pasa, ale na dół do hotelu, gdzie, gdzie zostałem ostatnim razem, kiedy tu byłem. Zrobię parę ujęć i lecimy z powrotem do hotelu.
I nadeszła pora, żeby znów wyruszyć w górę.
No to startujemy.
Ostatnia sekcja tego podjazdu jest naprawdę wąska i kręta. Niestety nie było czasu, żeby się zatrzymać, ponieważ nie chciałem przegapić mojego śniadania, także ruszyłem w stronę Bormio. Ostatni szybki postój, żeby ponapawać się widokami przez kilka sekund. Niestety droga w dół okazała się koszmarem. Mijałem chyba z kilkaset motorów i niestety niektórzy z właścicieli totalnie zapomnieli, że to nie jest tor i że ktoś może nadjeżdżać z drugiej strony. Miałem co najmniej kilka przypadków, kiedy motor wjechałby w moje auto, ponieważ byli oni na środku drogi lub nawet na środku mojego pasa. Szczególnie trzeba było uważać na zakrętach, kiedy oni po prostu ścinali sobie je, jakby nic nie mogło jechać z drugiej strony. I tu też niestety wychodzi smutna prawda o Stelvio Pass. Jeżeli chcecie naprawdę mieć frajdę, musicie tu przyjechać o szóstej, siódmej nad ranem. Była godzina ósma trzydzieści i niestety na górę jechało co najmniej kilkaset motorów i kilkaset rowerzystów. Także nie byłoby mowy o jakiejkolwiek zabawie, gdybym teraz próbował wjechać na górę.
Stelvio Pass, co myślicie? Naprawdę uważam, że bomba. Tak jak myślałem, że może nie jest to aż tak super em, przełęcz. Powiem wam, że ta strona po stronie włoskiej jest fantastyczna, naprawdę fantastyczna. E, ta druga strona jest naprawdę ciasna, e, rozpędzasz się, hamujesz praktycznie do pierwszego biegu. E, także jeżeli droga jest całkowicie pusta, można mieć troszkę zabawy. Jeżeli jest jakikolwiek, jakiekolwiek auto, jeżeli traficie na jakikolwiek samochód, który jest przed wami, szanse na to, że uda się wam wyprzedzić, są naprawdę minimalne. Jeśli chodzi o stronę włoską, em, wcześniej, kiedy byłem tu pięć lat temu, e, zrobiłem dosłownie tylko kawałek tej strony na samej górze. Powiem wam, że nie byłem zachwycony. Rzeczywiście jest ona taka otwarta, e, i mało pasjonująca. Natomiast, e, to, co przeżyłem dzisiaj, e, kiedy jedziesz niżej, jest naprawdę niesamowite. Drogi są po prostu wspaniałe, e, są super i, i naprawdę mógłbym powtarzać i powtarzać tą drogę codziennie. Także naprawdę gorąco polecam. E, no i widoki, widoki na górze też wspaniałe. Także wsiadajcie w auta i przyjeżdżajcie. <laughs>
Mam nadzieję, że wideo się Wam podobało. Pamiętajcie, zasubskrybujcie mój kanał i dajcie temu wideo lajka. Ja już żegnam się z Wami na tą chwilę, a oto co czeka Was wkrótce w następnej części. Na razie, cześć.